Czy tak będą zwalczać obrońców granic? Tusk zapowiada niebezpieczną zmianę. Także środki przymusu bezpośredniego i zatrzymania. Donald Tusk ogłosił, że przejścia graniczne z Niemcami stały się obiektami infrastruktury krytycznej. Premier mówił też o poleceniach dla Straży Granicznej i Policji w sprawie twardego reagowania. Wobec kogo? Czy premierowi chodziło o ograniczenie możliwości działania obrońców granic? Niepokojące słowa szef rządu wypowiedział podczas konferencji z premierem Holandii. Tusk na wspólnej konferencji po spotkaniu z premierem Holandii Dickiem Schoofem odniósł się do obowiązujących od północy tymczasowych kontroli na granicach z Niemcami i Litwą. Podkreślił, że Polska jest zwolennikiem strefy Schengen i Europy bez granic. Jednak ze względów bezpieczeństwa musiała wprowadzić takie kontrole. Na granicy z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To oznacza, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie, powiedział Tusk. Będziemy stosowali adekwatne środki. Przejścia graniczne będą objęte tą zasadą infrastruktury krytycznej. Funkcjonariusze S G i policji mają jasne polecenie twardego reagowania na wszelkie próby zakłócenia kontroli granicznej, a szczególnie podszywanie się pod służby państwowe i utrudnianie czynności surowo karane.
Będziesz ci.
Będą to mandaty, ale także środki przymusu bezpośredniego, jak i zatrzymania. Co o tym wszystkim sądzicie? Zachęcam do komentowania, lajkowania oraz obserwowania mojego kanału.